To jest tak ważny materiał, że musiałem zrobić tłumaczenie, tym bardziej, że żadna stacja telewizyjna w Polsce w głównym wydaniu swoich wiadomości o tym nie powiedziała. To wieczorny wywiad z dziesiątego czerwca z Zełeńskim, w którym przeterminowany prezydent chyba przypadkiem wypowiada następujące zdanie. Na początku bez lektora, później z lektorem.
Держава повинна дати коридори і можливості для евакуації. І все. Але я вам точно хочу сказати, якщо місто це буде порожнє, його дуже просто захопити. Ось і все. Держава повинна дати коридори і можливості для евакуації.
Państwo musi zapewnić korytarze i możliwości ewakuacji.
І все.
To wszystko, ale chcę wam powiedzieć na pewno, jeśli miasto będzie puste, będzie bardzo łatwo je zdobyć.
Але я вам точно хочу сказати, якщо місто це буде порожнє, його дуже просто захопити.
To wszystko.
Ось і все.
Jak słyszeliście, Zełenski innymi słowy powiedział, że jeżeli miasto byłoby wolne od cywili, Rosjanie szybciej zdobyliby miasto Sumy. Zielony faktycznie przyznaje, że wykorzystuje ludność cywilną jako żywe tarcze. I mogę przypuszczać, że tak samo było w Mariupolu.
Был.
Ewakuacji nie zarządzono na czas, bo chcieli trzymać ludzi w mieście jako żywe tarcze, a później po zablokowaniu głównych dróg wyjazd był bardzo utrudniony.
А в несколько кварталов идет полноценная, полноценная война. Грады в эту сторону работает. Картина по-своему ужасающая. Но, несмотря на это, люди обычные особо ничего не боятся. Они тут ходят взад-вперед. Как будто такая новая постапокалиптическая реальность.